Postanowiłam jednak jeszcze coś dzisiaj namalować. Taki zachód słońca wpadł mi do głowy, więc stwierdziłam, że spróbuję. Ale chyba to jeszcze trzeba troszkę dopracować, bo to słońce jakieś jest takie nie do końca. <laughs> W ogóle słuchajcie, odkryłam, że te farby w tubce to nie są farby wodne, tylko akrylowe. Przed sekundą takiego odkrycia dokonałam, bo tu mnie zdziwiło, że chmury, które próbowałam namalować, się tak trochę dziwnie wyróżniają. Ale nawet całkiem spoko się te farby łączą ze sobą, także to chyba nie jest jakiś duży problem, że je używam. Tylko muszę coś z tym słońcem jeszcze zrobić. Ostatecznie tak to wyszło. Chyba już wyschło nawet. No. Niezbyt to słońce wyszło. Za dużo tej farby tu chyba nawaliłam, ale i tak jest lepiej niż w tej pierwotnej wersji. Muszę sobie jakieś filmiki pooglądać, jak się właśnie łączy te farby akrylowe z akwarelami. Czy tu są jakieś zasady specjalne, czy nie. Bo nie jestem zbytnio wyedukowana w tym temacie. Dopiero się zorientowałam, że mam dwa rodzaje farb, więc widać, na jakim poziomie jest moja wiedza. Ale myślę, że jak na taki pierwszy obraz prawdziwy, no to nawet spoko. Tu był pierwszy taki testowy, w ogóle pierwsze moje malowanie farbami od dzieciństwa. A tutaj pierwszy jakiś pomysł zrealizowany, także zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy mi starczy wytrwałości, żeby potrenować. Ale na razie jestem bardzo zadowolona. Podoba mi się to, więc jest szansa, że będę miała nowe hobby.